Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Unity. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Podążamy, cały czas podążamy za naszą, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Szczerze, jak ona się nazywała? No ta laska taka o, właśnie ta. No cóż, dobra, no to lećmy za nią. Okej, przepraszam, musiałem sobie tutaj sprawdzić, czy działa mi mikrofon, ale działa mi, bo coś jakoś mam chyba słaby odsłuch jakoś i nie słyszę sam siebie w mikrofonie, znaczy trochę słyszę, ale bardzo mało. Musiałem go na chwilę wyłączyć, żeby po prostu go włączyć i zobaczyć, czy nagle zacznę się lepiej słyszeć. I tak zacząłem. Dobra, nieważne, w każdym razie witam was bardzo serdecznie w już chyba 18 odcinku z Assassin's Creed Unity. Cały czas podążamy za nią i cały czas nie pamiętam, jak ona się nazywa, szczerze. No ale zaraz sobie na pewno przypomnę, na pewno zaraz mi gra przypomni, jak ona się nazywa w ogóle. A nie, Elise, dobra, idź za Elise, jest nam napisane w ogóle cały czas. Ojejku, gdzie mam iść? Przepraszam, przepraszam. Dobra, lecimy. W ogóle to tak, chciałem was ostrzec o tym, że tutaj może być sporo cięć, ponieważ mój Windows ostatnio zachowuje się jak gówno. I lubi się... Kurna, weź się odczep, kurna, debilu Arno. <clears throat> I lubi się minimalizować, znaczy lubi minimalizować, dobra, chrzanić to. Lubi minimalizować różne gry, znaczy różne programy, tak? I coś będę musiał z tym zrobić, ale na razie nie mogę. O fucking hell, ona ucieka ode mnie, ty kurde Elise, stój, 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 stój. Dobra, udało się. Elise, zobaczymy, gdzie my w ogóle dobiegliśmy, bo ja szczerze mówiąc nawet nie pamiętam dokładnie, gdzie mamy iść.
François Germain was my father's lieutenant.
What?
He was cast out of the order when I was a girl. Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure. But he should be dead. He died years ago.
Did anyone tell him that?
I would very much like to ask him a few questions.
So would I.
Spoko, no to teraz idziemy, tylko co, dalej z Elise, czy teraz już sami, bo tak wyszliśmy tutaj. Nie no dobra, idziemy z nią. Idziemy z nią, no to podążamy za nią cały czas. Zobaczymy, jak to tutaj będzie wszystko wyglądało.
Empty.
Empty? Powiadasz, że pusto, tak?
Upstairs. That's where his workshop was.
Skąd ty to wiesz? Skąd ty to wiesz? Ej, ja tu byłem przecież. To jest to gówno, z którego ja pierdzielę, to była ta najgorsza misja, jaka była w życiu. Tak, to było straszne. Chociaż nie wiem, czy to była najgorsza, bo jeszcze później była ta inna misja, <clears throat> która też była najgorsza, więc były dwie najgorsze misje tutaj. Tak samo złe. Ha, <clears throat> przepraszam was. Wstałem dzisiaj o 5:00, masakra. Więc dobra, no to lecimy. Gdzie? Aha, ja tutaj mam być u niej.
Looks like no one's home.
Chyba nikogo tu nie ma, no kurde. You don't say. Aha, dalej mam badać warsztat, okej. No to badajmy ten warsztat, badajmy... O ty śmieciu. Giń, szujo, głupia, tempa, szujo, śmierdzisz, kałem. No giń, kurde. Skończyły mi się...
Co? No, ale... Aha, to ciekawe, jak miałem z nim walczyć, skoro miałem się nie oddalać od Elise. No nie wiem, dobra. <clears throat> Nieważne, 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 chyba nikogo tutaj nie ma i teraz mam zbadać. To mam zbadać, tak? Ten warsztat, okej. To jest właśnie warsztat i co ja mam tutaj zbadać? Aha, pewnie V.
Don't tell me.
Tak?
It's a trap.
O, tam ktoś jest. Oh, damn.
It's a trap.
Damn. Badum, cs. Badum, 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 dobra. Giń, śmieciu. O, dobra, Elise, już pomagasz, już pomaga Elise. Dobra, napierdzielamy. No giń, kurde, ziomuś. Ziombel. Kurna, giń. Weź ty, o ty kurde, patrz, nawet mu się życie nie świeciło, ale ja byłem czujny. Ja najlepszy, kurde, o ty śmieciu. <laughs> Tak mówię, jak jestem najlepszy, czujny w ogóle i w tym momencie oberwałem. No kurde, przecież klikam E. O co wam chodzi? Ziomeczki. Dobra, a teraz ty zgin. O ty kurde, co to jest jakaś mina pierdzielone. Dobra, wjechałem mu z bara. Oj, oj. Chciałem być fajny i znowu mu wjechać z bara, ale nie wyszło. Dobra, git, takie wjeżdżenie z bara jest naprawdę fajne. Kurna, ile on ma życia? Pierniczony, kurna, walnął mnie, dobra. Giń gościu, giń gościu, naprawdę to jest fajna misja, bo tutaj trzeba się cały czas napierdzielać, co jest bardzo fajne. Ja to bardzo lubię, tylko w momencie, w którym jest, kurna, właśnie na przykład 1 na 1 i tak przegrywam, cholera jasna, ale właśnie w momencie, w którym jest 1 na 1, a nie kurna milion na milion, w sensie milion na 1, kurde, co ja gadam. Ten gościu jest za dobry dla mnie, on jest jakiś OP, strasznie mnie to wkurza. Spokojnie, dam radę. Już go rozwaliła tamtego ziomka. Ja chcę go zabić. Ej, Elise, nie ksuj! Nie ksuj, dobra. Zabiłem go. Zmarnowałem na niego tyle lekarstw, mam nadzieję, że gdzieś tutaj odzyskam z niektórych tych lekarstwa, bo cholera to było masakra, gdybym nie odzyskał lekarstw. O shit. Co jest?
Well, that was
Jestem cały we krwi.
It's like that time in Marseille.
a bit more blood this time around.
<laughs> Co tutaj się dzieje?
There's nothing here.
He must have known his bluff wouldn't hold up.
So we've lost him again.
Maybe not. Let's keep looking.
Sprawdźcie pod łóżkiem i w szafie. To jest szafa?
Locked. Maybe we could do that.
Aha. <clears throat>
Well, now I know why this wasn't on the official tour.
Dlaczego? Arno, jak ja nie lubię tego imienia, kojarzy mi się z tym, jak go wyzywam, bo mnie wkurza.
The bastard killed my father.
We have to tell Mirabeau as soon as...
O ty kurde.
I'll take care of this. Meet me at Mirabeau's estate.
No, wyłaź.
Stay down!
A ja mogę strzelać w głowę, tak?
The windows across
Jakbyś mógł, kurna, debilu, zejść i wejść tutaj, byłoby... Umarłem! Ja pierdzielę, umarłem! <clears throat> Ja pierdzielę, umarłem! Co za gówno! Jakie gunwo! Jakie gunwo, Guwix, Gunwix. Dobra, nieważne. Nieważne, czy Guwix, czy Gunwix. Ważne jest to, że muszę ich wyeliminować. I muszę tutaj na przykład użyć tego.
the windows across the street.
Headshot, dziwko! W tego też muszę strzelić. No chodź, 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 chodź. Ojoj, on chciał strzelić we mnie i nawet strzelił, kurna. No kurde! No strzelaj szybko! I głowa ma być dobra, hedziki 2 już są. 2 na 3, tak? O ty kurde, dobra, w tamtego strzelę będzie najłatwiej. Pięknie. Jeszcze, a nie, jeszcze jeden, a nie, dobra, jeszcze jeden wyeliminowany cel musi być, ale strzały w głowę już są rozwiązane i to wystarczy. Dobra, to teraz wiecie, co zrobię? Zrobię widmowym ostrzem go trafię. No wyłaź. No kurna, Arno! Dobra, weź w niego. Pięknie, dobra, udało się. Wyeliminowałem 5 celów czy coś tam i tyle, tak?
Initiate.
Wspomnienie ukończone, dobra, no to kontynuuję.
Do you copy?
Ogłuszeni wrogowie, nie było ogłuszonych wrogów, cholera, nie ogłuszyłem wrogów, ale okej.
Francois Thomas Germain, Grandmaster of the Templars and a sage to boot.
Cholernie dobra robota, dziękuję.
By our reckoning, that's the second sage to rise to the Templars' highest rank.
Czyli to koniec gry?
A troubling trend. Until we know more about this Germain, stick with Arnaud. He might have outlived this Grandmaster, and that could lead us to his body. Bishop out.
<laughs> Okej. No dobra, no to ja teraz jestem, powinienem się gdzieś ukryć, ale pójdę do sklepu w sumie. Bo wypadałoby pójść do sklepu, dlatego że użyłem bardzo, bardzo wielu lekarstw. Mam nadzieję, że w końcu ogarnę jakoś więcej pieniędzy. Uzupełnij wszystko nawet nie mogę. Dobra, nieważne. Przedmioty użytkowe, bo to jest teraz najważniejsze. To są po prostu lekarstwa, lekarstwo. Uzupełnij wszystkie lekarstwa. 1000, 1000, aż musiałem zapłacić. To jest 250 za jedno lekarstwo, aż tak drogo. Kurna, mam 61 florenów. Skąd ja mogę wziąć hajs? Na pewno skądś tam mogę, ale czy ja wiem... Nie chcę mi się wykonywać tych głupich pobocznych misji. Cholera jasna, ale wiecie, co zrobię? Pójdziemy sobie tutaj. Pójdziemy sobie na ten punkt widokowy. Żeby to po prostu, wiecie.
No żeby to sobie odblokować. Dawno nie chodziliśmy na punkty widokowe, więc warto będzie sobie teraz po prostu tam pójść. Żeby już mieć, powiedzmy, całą mapę odblokowaną, bo chciałbym mieć całą mapę odblokowaną. Znaczy, połowy miasta to ja chyba w ogóle nie mam odblokowanego, ale do tej pierwszej połowy, przy której teraz właśnie jestem, to brakuje mi tylko tego jednego właściwie, więc... Znaczy, tam dwóch jeszcze, oprócz tego jeszcze jednego chciałem powiedzieć. Bo to jest tak, dokładnie. Oprócz tego punktu, do którego teraz idę, chyba jeszcze jednego mi brakuje. Aż sobie nawet sprawdzę. Bo jest tutaj i jeszcze jeden tutaj, nie? Bo tutaj już wszystko jest... Nie, tutaj nie jest odblokowany, to tutaj jeszcze chciałbym odblokować. No i tyle, dobra, czyli potrzebuję raz, dwa, trzy punkciki sobie odblokuję, a później możemy pójść do tego. Bo tutaj na razie nie chce mi się, szczerze mówiąc. Okej, no to lećmy sobie tędy. Lećmy sobie tędy i gdzie? Tam. Dobra, no to wbijamy tam, ale jakieś słabe tekstury. <gasps> Damn, son! Wow, ja nie straciłem życia w ogóle. Jak to się stało, to ja nie mam pojęcia, ale dobra, w sumie mi tam pasuje. Mi tam bardzo, bardzo pasuje. Bo ja teraz nie mam pieniędzy, więc jakbym teraz tracił życie tak bezsensownie, no to to było po prostu, no bez sensu, <laughs> no jak sama nazwa wskazuje, jeśli można tak powiedzieć. Okej, musimy się dostać tam, to jest strzeżony obiekt tak jakby, w sensie zamknięta strefa, strefa euro, <laughs> hehehe, XD. Damn! Oh, damn! Arno, ty kurde wariacie ty! Taki jesteś kurde wariat, co? Skoczysz sobie. Obszar zastrzeżony. O cholerka, zobaczcie, tutaj w ogóle jest... Nie, bo jak tam wskoczę... Chyba muszę wejść tędy i przejść sobie tam. Dobra, nie, zrobimy to inaczej. Złaź tu i idź tam. Pójdziemy sobie tamtędy, już wiem, którędy tam wejść. Trzeba po prostu się rozbiec tutaj. Tutaj jest rozbieg. Trzeba zrobić... YOLO! Oj, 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 dobra, udało się. Udało się, no to dobra, teraz to już się wchodzi na górę bez żadnego problemu. Wydaje mi się, że nie przeszkodzi mi już nic w tym, żeby tutaj wejść, ani nikt mnie tutaj nie widzi. Nie widzę tutaj też żadnych po prostu strażników, którzy mieliby mnie nagle zobaczyć, więc nie wydaje mi się, że to był jakiś problem, żebym ja sobie tutaj już to wszystko zrobił. Czyli zostały mi już właściwie, można policzyć, że tylko dwa punkty, no bo ten już można liczyć jako zaliczony, prawda? Oho, ho, a może jednak nie będzie to takie proste, żeby tutaj wejść po prostu. Ojejk, tak, jasne. Kurna Spider-Man się przyciągnął, kurna, na pajęczynie. Ten mój Arno. No cóż, dobra, niech będzie. No. Co ty robisz, kurna, człowieku? Okej. Podejdźmy jak najbliżej. I uwaga, synchronizacja! Aby to pięknie wyglądało w 60 FPS-ach. Niestety jest tylko 45.
Powinienem zrobić sobie taki challenge i zrobić chociaż jeden odcinek Asasyna, w którym nie mówię o FPS-ach. No, zobaczymy, może kiedyś coś takiego zrobię, zobaczymy. Okej, dobra, no to teraz wbijamy do tego wozu, który już widzieliśmy dużo wcześniej. I jopa! Dobra. I teraz pójdziemy, gdzie jeszcze mamy tutaj nieodkryty teren. Jeszcze nieodkryty teren mamy tutaj. Ja bym chciał się na przykład podziemne wejście. Czy ja mogę się tutaj jakoś przyjść? Nie, ale mogę zrobić na przykład coś takiego. Szybka podróż i lecimy sobie do tamtego miejsca. I lecąc do tamtego miejsca oczywiście przeniesiemy się dużo, dużo bliżej tego punktu, do którego chcę teraz dojść, czyli punktu po prostu... Czyli po prostu punktu... Jak to powiedzieć? Punkt obserwacyjny? Może nie do końca obserwacyjny. Nie wiem dokładnie, jak się nazywa ten punkt, szczerze. Dobra, wbiliśmy sobie tutaj, widzę, że to jest punkt taki właśnie obserwacyjny i tutaj trzeba iść, czekajcie, nie, dobrze, to ja to sobie może zaznaczę. Dokładnie, o, zaznaczyłem sobie. Nawet to tam widać, 230 metrów, dobra, no to skaczemy. Damn, plum. Dobra. Dobra, no to zapierdzielamy, co się będę chrzanił, nie? Gincie, szuje, wypierdzielać. Tutaj już się chyba właśnie nie da przewrócić w tłumie. Bardzo fajnie, bo to było strasznie wkurzające. Się nie dało przebijać przez tłum. W ogóle się nie dało, bo już bym leżał na ziemi w niektórych wcześniejszych asasynach. Teraz mogę sobie biec i ten. W ogóle to jest strasznie dużo ludzi wszędzie, to jest takie fajne. Z jednej strony fajne, z drugiej strony trochę słabe, ale fajne, no bo wtedy tracę FPS-y, tak? Wtedy mi schodzi do 30 FPS-ów. Dla was to nie ma żadnej różnicy, kompletnie żadnej różnicy. Dobra, zajebiście. Ochronimy sobie takich. Zajebiście. Do widzenia. I uciekamy. Piękne to było. Dobra. Damn, jak ja mam się tam dostać. Okej, już widzę jak. Mniej więcej jak. Damn! Nic nie straciłem. Jaki ten Arno jest wytrzymały, ja pierdzielę. Dobra, no to wejdźmy sobie tędy, bo widzę, że tutaj są takie idealne schodki dla mnie. Ojej, po co tędy? Nie wiem po co tędy, ale okej. Ma idealne schodki i zamiast idealnymi schodkami to wbija się tędy. No ale dobra, już jak kto lubi. Co kto lubi, może Arno lubi sobie utrudniać życie, najwyraźniej lubi. Tam to nie wchodź, nie. No. Idź tutaj. Kurde, co jest? Co ty nie możesz tam wejść tam? Ojejny. Jakie to jest gunwo. Myślałem, że po tym boku tego okna będzie mógł wejść. No dawaj, Arno, wbijaj tam na górę. No wbijaj tam na górę. Nie wbijesz, dobra. Okej. Jesteś głupim frajerem. Nienawidzę cię, okej. No już, puszczaj się tego.
Dobra, tutaj się puść i teraz leć tam. Tam też nie polecisz, to którędy tam się wchodzi? Ja pierniczę. Skoro nie tędy. Pewnie tędy też nie. Siu, dobra, to wejdziemy do środka, spoko, wejdziemy do środka, może środkiem. W środku się jakoś przejdzie. Tutaj pewnie chyba jest tylko ta skrzynka, szczerze mówiąc. Raczej nigdzie indziej się nie da przejść. Jakiś ziomuś. Chciałem go zabić, ale oczywiście nie mogę. Kurna. Co to jest więzienie? Damn, to naprawdę jest więzienie. Czy ja tutaj nie byłem już kiedyś w tym więzieniu? Takie mam wrażenie, że to stąd musieliśmy uciec na początku gry. Możliwe. Nieważne. Biegniemy sobie. Nie widzisz mnie, ziomuś? Widzisz mnie? Widzisz mnie cholernie, mocno, dobra. Trzeba klikać E, jak tylko coś się będzie działo. Giń, dobrze, ładnie. Bardzo prości są, widzę. Bez żadnego problemu ich rozwalam. Czy on zawołał jakichś ziomków? Nie, nie zawołał nikogo. Bardzo dobrze, dobra, to sprawdźmy, czy ja mogę na przykład tędy jakoś się dostać gdzieś indziej. Również nie mogę się tędy dostać wyżej. Fucking hell. To co ja mam zrobić, żeby się dostać wyżej? Oj, oj. Nie widział. I nic tutaj nie... Ciach, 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 ciach. Pięknie, dobra, udało się. Zabiłem go, zanim mnie zauważył tak porządnie. Tędy nie wyjdę. Ciach! Ciach! Dobrze, zabij go, zabij go. O, tutaj już jest trzech, to już jest gorzej. To już jest gorzej, zdecydowanie gorzej. Pięknie, tego trzeba rozwalić, bo on może strzelić, nie? Dobra, ładnie. No kurde, przecież klikałem E. Dobra, napierdzielaj. Dobra, musiałem użyć tego, bo się bałem. Bałem się, cholera jasna się bałem, że on do mnie strzeli. A ja mógłbym tego nie przeżyć po prostu. No przecież klikam E! O co wam chodzi? No ja pierdzielę, co za głupie gunwo. Klikam to E pierdzielone i nic. Dobra, muszę ich przeszukiwać, bo jeśli ich nie będę przeszukiwał, to nie znajdę lekarstwa. Muszę znaleźć lekarstwa, cholera jasna. Bo już za dużo ich wykorzystałem, a ja kompletnie nie mam pieniędzy. Kompletnie nie mam pieniędzy. 130 florenów to nawet na jedno lekarstwo mnie nie stać. Pierdzielony. O dobra, znalazłem lekarstwo. Bardzo, bardzo dobrze. A tego gościa też dobiję. I przeszukam go.
Okej, udało się, przeszukałem. Dobra, 25 florenów, zawsze coś. Wytrychy zapełniono. Tutaj jakieś bugi ze światłem, w ogóle miga wszystko. Dobra, zabity zanim mnie zauważył jakoś poważnie. Strasznie mi się to podoba, okej. Jestem pod moją wieżą, jestem pod moją wieżą. I to jest super. Czy ja mogłem przejść po prostu w ten sposób, że tutaj zrobić tak? Chyba się prześlizgnąć jakoś, nie wiem. Nieważne. Czy ja mogę wejść tędy? Nie, to mi nic nie da. O rany, to mi kompletnie nic nie da. To, że ja sobie tędy wejdę... Ha, to świetnie. Czyli to, że ja tutaj jestem na środku, w sensie, że ja tutaj jestem w środku, nie da mi zupełnie nic, ale to zupełnie, zupełnie. Damn. Trochę słabo, bo liczyłem właśnie na to, że to mi da bardzo dużo. To co ja muszę zrobić w takim razie, bo tam nie mogłem wejść. Tutaj chyba idę tylko po tę czerwoną skrzynkę, której i tak, kurna, nie mogę zdobyć, nie wiem. Jak to się robi, żeby się tutaj... Nie wiem. Jak tutaj biegnę... Nie skradaj się. Nie skradaj się. Aha. No to ja nie wiem, jak to działa. Nie wiem, jak to działa, dobra, lećmy sobie stąd, bo już mnie szlak trafia. Dobra, jeszcze tutaj nie byłem chyba, więc... Oj, czekajcie, czy tutaj da się wyjść stąd? Czy ja widziałem? Nie, źle widziałem. Źle widziałem, nie da się stąd wyjść. Nie. Tędy się chyba nigdzie nie da wyjść. To jest wkurzające. Dobra, jak już tutaj jestem, to sobie popatrzę, co, gdzie i jak. Okej. Tędy coś wyjść? Nie, nie ma szans. Okej, no to muszę sobie w takim razie stąd wyjść tam. Tamtędy, którędy przyszedłem, ale jak wejść do miejsca, w którym, kurde... Tutaj muszę iść, bo tędy przyszedłem. Ale jak dojść do miejsca, w którym, kurde, mogę cokolwiek zrobić? W sensie, mogę zbadać... O, tutaj jest jakieś fajne wyjście. O, tutaj jest naprawdę fajne wyjście. Zobaczcie, to rzeczywiście jest jakaś flaga Monako. Może jestem w Monako? Nie, no bo jestem w Paryżu, no to... Pchi?
Dziwne, bo to rzeczywiście nie jest francuska flaga. Ale polska też nie. Więc wbijamy sobie na górę. Widzę, że znalazłem chyba miejsce, do którego miałem dojść. Nieważne jest w takim razie to już, czy powinienem tędy wchodzić, czy nie. Ważne jest to, że znalazłem miejsce, do którego można wejść. A jak można wejść, to już jest bardzo, bardzo dobrze. Okej, dasz radę tędy? Pięknie. To ci już nic nie da, nie? No dawaj. Dawaj! No dawaj. Dawaj, Tom! No weź się, Arno, debilu, kurna, jak on mnie denerwuje. Dobra, wbijaj tu. Bo widzę, że tamtędy to chyba nie da rady. Tędy też na pewno nie. O dobra, pewnie tędy się uda. Dokładnie, tutaj się udało. Mhm. No i dobra, jestem tu. Gdzie ja teraz mam iść? Tutaj obok, tutaj obok. Gdzie? Gdzie? To już jest francuska flaga. Dobra, znalazłem. Znalazłem, dotarłem tu. Fuck yeah! Gdzie dokładnie? Tutaj na górę? Nie, tam. Dobra, już jest. Tutaj. Już widzę. Trochę to zajęło czasu, trochę dużo czasu to zajęło, ale udało się. Dotarłem tutaj w końcu. Synchronizacja pięknie. Za 5 minut kończymy, moi drodzy, a ja dopiero kurna 2 punkty zrobiłem. No niby dokończyłem jeszcze misję, więc to nie jest tak, że nic nie zrobiłem w tym odcinku. Bynajmniej. W każdym razie zobaczmy, co tutaj będzie się działo jeszcze. Oczywiście spróbujemy dojść do tego kolejnego punktu, do tego trzeciego punkciku, który chciałem dzisiaj zrobić. Mam nadzieję, że zdążę go zrobić. Najwyżej ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ale będzie troszeczkę później na kanale, bo ojejku, dlaczego mi się wydawało, że ja w to nie trafię? Ale na szczęście w to trafiłem. Okej, znaczy, bo w sumie nie mówiłem, o której godzinie ma być ten, tylko tam w komentarzu napisałem pod jednym filmem, że prawdopodobnie o 17, ale na 17 się nie wyrobię, bo już jest za 20 w tym momencie. Myślałem, że to nagram wcześniej, ale niestety nie udało się. Dobra, nieważne. Nie będę tutaj wchodził w takie szczegóły. No one cares, jak to się mówi. I teraz wbijamy tutaj, to sobie oznacz i ja chcę tutaj jechać w sumie. To może tutaj gdzieś będzie szybka podróż. Dokładnie, jest tutaj szybka podróż. No to lecimy sobie do takiej szybkiej podróży. I wiadomo, z taką szybką podróżą to zdecydowanie szybciej nam się zejdzie. Nie trzeba będzie zapierdzielać przez pół miasta, prawda? Dokładnie tak. Więc teraz pójdziemy sobie tutaj, mam nadzieję, że znajdę ten punkt w bardzo szybki sposób, a później dojdziemy jeszcze do misji i zakończymy odcinek. Znaczy zobaczymy, czy dojdę jeszcze do misji, ale na pewno ten punkcik to chcę zrobić. Okej, dobra, wychodzimy stąd. Nie wiem, jakim cudem szybka podróż ma być taka, że nie wiem, z jednego wysokiego punktu w mieście przeteleportuję się na drugi wysoki punkt w mieście, ale okej.
Już nie będę w to wchodził. Dobra, może kurna, Arno debilu, kurna, bo jak cię strzelę zaraz, to zobaczysz. Dokładnie, okej. No jeny Arno. Zaraz na ciebie nawarczę i cię zabiję. Kurde, jak on mnie denerwuje po prostu. Dobra, nie klikam. A to po prostu jest wkurzające, dobra. Okej. Mhm. Nie wiem, co ja zrobiłem, fucking hell! Ja pierdzielę. To było głupie, strasznie głupie, ale dobra, nieważne. Czy ja tutaj muszę kogoś uratować? Czy ja dobrze widzę? Pięknie. Do widzenia. Czy on ucieka jakoś, czy co jest? Nie wiem, dobra, wypierniczam stąd, sorry. Dobra, nie wiem. O cholera. Fucking hell. To głupie, głupie. Dobra, umarł. Pięknie. Teraz ten. Pięknie, rozwalony. To gdzie tamten ziomuś? Czego już? Ty. Uratowałem cię, cwelu. Nic, okej, po prostu, dzięki. Nawet, właśnie, nawet nie dzięki, tylko takie... Uratowałeś mnie. Spoko. To dobrze. To dobrze, że nie zginę. Bo mnie uratowałeś, ale... Tam muszę kogoś, powal złodzieja. Nie chce mi się już iść, kurde, tam. Już chcę zaraz kończyć odcinek, więc muszę... A chcę jeszcze w tym odcinku zdobyć ten punkt. A już widzę, że nie jest aż taki prosty, jakby to było, nie wiem, w niektórych przypadkach to były proste takie punkty typu wejść na jakąś tam malutką wieżę, no nie? Ojejku, jak tutaj jest dużo ludzi, jak tutaj mogą... A FPS-y mi wcale aż tak bardzo nie spadają, nawet jest koło 40, jest fajnie. W ogóle to bardzo, bardzo poprawili optymalizację tej gry, odkąd wyszła. Dalej jest źle. Dalej jest źle, bo ta gra powinna chodzić naprawdę, naprawdę ładnie na moim sprzęcie. No ale nie chodzi, tak? Nie chodzi, bo znaczy mam już takie wymagania, które są zalecane. To już nie jest tak, że mam minimalne czy coś, nie, są zalecane. Ja mam naprawdę dobry sprzęt, bo ta gra w ogóle wymaga jakiegoś chorego sprzętu, ale ja mam taki sprzęt i dalej ta gra chodzi w małej ilości FPS-ów. Znaczy, no teraz jest 50 na przykład, 55 w tym momencie, nie? A więc teraz jest ładnie, ale jak widzisz tłum, to jest koło 30 paru, nie? Znaczy jest no koło 30, czyli 30 parę. Poniżej 30 na szczęście już nie schodzi, bo wcześniej schodziła przed tą optymalizacją, ale teraz już doszło do niej milion patchy do tej gry wyszło. Ja już dociągnąłem w tym momencie jakieś 4 giga chyba, więc naprawdę jakbym nie miał dobrego internetu, to bym się chyba zesrał. <clears throat> Dobra, lecimy. Na szczęście mam. Dobra, jak ja mam tam cholerka wejść?
Nie mam pojęcia. Szczerze nie mam pojęcia, jak ja mam tam wejść. Czy ja potem po prostu mogę sobie wejść? Nie. No właśnie. Tak myślałem, że nie. Powiem wam, że nie jest to jakieś łatwe do zrobienia. Cholera. To jest ciężka sprawa. Tędy nie wejdę. Tędy nie wejdę. Którędy ja mam wejść? To jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Może ja mam na przykład wejść tutaj na to i z tego przeskoczyć tam jakoś, nie wiem. Też jest taka opcja, zobaczymy zaraz. Zaraz sobie zobaczymy. Nie, tutaj nie widzę. Jakbym miał tutaj niby wejść. Chyba nie mam takiej opcji wejścia tutaj. Jeszcze zobaczymy od tej strony. A tutaj jest chyba. Dokładnie. Czyli tutaj musimy tędy wejść. I potem jak wejdziemy tędy, to pewnie musimy przeskoczyć gdzieś tam. Oho, już widzę. Już to widzę. Okej, jesteśmy tutaj i teraz co? Teraz musimy wbić tu. I stąd przeskoczyć tu. Pierdzielone. Hardkorowo. Okej, no ale udało się. To jest ostatni punkt, który chciałem sobie synchronizować, więc synchronizujmy, a ja wam w tym czasie dziękuję za oglądanie, bo już właśnie dobiliśmy. W tym momencie jest równo pół godzinki, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Oczywiście like pod filmem, jeśli film wam się spodobał. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku już za tydzień. Siema!